I otwiera wynik spotkania Kamil Kamiński.
Tomasz Bukowski z zespołu Bukowski Serwis. Chciałbym bardzo podziękować za ten sezon. Myślę, że udany. Myślę, że rywalizacja była na wysokim poziomie. Ostatni mecz finałowy naprawdę no, spędził troszeczkę sens powiek, bo było wszystko na styku. Kontuzje niektórych zawodników spowodowały to, że no, nas osłabiło trochę, ale daliśmy radę. Jeszcze raz bardzo dziękuję za organizację, dziękuję zespołowi za waleczność do końca i za wygrany finał.
Sam, Tomku, jesteś All-Star Maxi Basketball trzydzieści pięć plus. Mimo że w finale nie zagrałeś, ten chyba niedosyt ci zostaje, że lada moment wybiegniesz na boisko i nadrobisz wszystko.
Oczywiście tak, bardzo chciałem dzisiaj wyjść na to, na to spotkanie, no ale niestety kontuzja nie pozwala mi na to, ale jeszcze raz dziękuję Wam za udział i za wszystko, co się wydarzyło.
Kogo można byłoby wyróżnić w zespole?
Myślę, że cały zespół dzisiaj, na dzisiejszym spotkaniu naprawdę sprostał swoim zadaniom w obronie i w ataku. Chłopaki zastąpili tych, co nie mogli być i tych, co nie grali w stu procentach, także jestem bardzo zadowolony z zespołu. Dziękuję.
Marcin Kamiński, Stare Byki, wicemistrzowie ponownie. Gratulacje dla całej naszej drużyny i oczywiście dla, dla przeciwników. Znowu jak zwykle, jak co roku, twardy mecz i czekamy na kolejny sezon tak naprawdę, bo musimy się odegrać w końcu. Równo dzisiaj było przez pewien czas, chociaż zaczęliśmy bardzo słabo. Yy, chyba cztery punkty były w trzeciej kwarcie. Początek słaby, jak się później normowało. No ale ciężko się z chłopakami yy, gra. Postaramy się w kolejnym sezonie, żeby zakończyło się odwrotnie.
Kogo byś wyróżnił z własnej drużyny, jak i również rywali?
Przeciwnicy, każdy, każdy z chłopaków równy, równy poziom, zależnie czy są wszyscy, czy, czy kilku chłopaków brakuje. Trudno gra się przeciwko każdemu. Nie wyróżniam nikogo. U nas również tak naprawdę yy, każdy zagrał dzisiaj chyba najlepszy mecz w sezonie. Nie możemy, nie mamy się czego wstydzić. Yy, była walka i to najważniejsze.